Hurtownia MartEC Automotive. Haki holownicze, bagażniki na rowery, akcesoria. Zapraszamy.
Nowy bagażnik Spinder LX2 ze światłami LEDowymi, czyli LX2 LED. Co to w ogóle jest? Pokażemy w tym filmie. LX2 to bagażnik, taka trochę hybryda, bo ja tutaj rozpoznaję w nim kilka innych modeli marki Spinder, po prostu elementy. I tak, światła LEDowe pochodzą wprost od znanego Spindera TX2 LED. Te same światła LEDowe w technologii Mini Dynamic LED. Światła dynamiczne, kierunkowskazy działają na zasadzie charakterystycznego wężyka. Natomiast tutaj one tak nie będą pracowały w samochodzie jak teraz na filmie, ponieważ nie mamy tutaj na tym stoisku przerywacza takiego, jak po prostu jest w samochodzie, dlatego one płyną po prostu trochę po wariacku, ale w normalnej pracy pasek zaczyna się wydłużać i jak się kończy, to gaśnie, a tutaj po prostu ten pasek leci do końca, ale tak nie będą działać, nie martwcie się, będą działały prawidłowo. Co dalej? Inne elementy, które można tutaj rozpoznać, to taka podstawa podobna jak jest w bagażniku Spinder SC2, ale SC2 jest wysuwany, wysuwa się na 70 cm. I SC2 jest dedykowany do samochodów z drzwiami skrzydłowymi. Wtedy on się sprawdza. Też jest troszkę ciężki ten SC2, bo ma tutaj właśnie ten mechanizm wysuwny i to wszystko powoduje, że ta masa się zwiększa. A tutaj producent chciał osiągnąć coś takiego. L to jest właśnie skrót od light, czyli lekki. I ten bagażnik jest lekki, bo nie jest wysuwany, tylko jest normalnie odchylany jak każda tradycyjna platforma za pomocą tej właśnie stopki. Po prostu on się elegancko otwiera, uchyla się i dzięki temu udało się zredukować masę tego bagażnika do jedynie, tutaj mamy 15 kg, ale to będzie troszkę więcej, około 16 kg, mniej niż 16 kg to jest też bardzo fajna wartość, bo taki bagażnik naprawdę kilka kilogramów lżejszy niż inne dostępne na rynku, to się po prostu czuje w rękach, łatwiej się go przenosi, łatwiej się go przechowuje i jest to bardzo poręczne. Co jeszcze tutaj? Mamy tutaj tą tradycyjną taką rurę z tyłu. Możemy ją złożyć i położyć. Dzięki tym właśnie klamrom możemy go uwolnić i położyć. I ten bagażnik, dzięki temu, że ta rura jest demontowalna, można ją właśnie tak fajnie położyć. Również podpory pod koła, powinienem to w odwrotnej kolejności zrobić. Również podpory pod koła się składają. Zrobimy taką szybką prezentację, bo ten bagażnik pojawi się jeszcze w sezonie 2025. Tu odkręcamy, zsuwamy go. Tutaj to samo.
I co jeszcze? Lampy są z TX2 LED, ale tam się nie składają do środka, a tu się składają. I tak to działa. Proszę bardzo, to jest taka blokadka, jeszcze raz pokażę. Odblokowujemy i składamy do środka. I tak samo druga lampa. Odblokowujemy i składamy do środka. Tutaj już wcześniej klamry zostały tutaj zwolnione. O. I w ten sposób mamy taką po prostu małą kostkę o wadze około tych 16 kg. Bierzemy sobie, ściągamy z kuli haka i przenosimy do garażu czy do domu, tam gdzie go chowamy. Bardzo fajny, poręczny bagażnik i przede wszystkim lekki. Bardzo lekki. Jak już bagażnik złożyliśmy, to później, żeby go ponownie użyć, musimy go rozłożyć. I operacja wygląda tak. Profil ten, to się nazywa profil U, bo to jest odwrócone U, rura U. Stawiamy ją pionowo. Zamykamy te blokady. One są mega solidne, tu mają takie grube zęby. Ten plastik, to tworzywo jest super solidne. Jest to bardzo sztywne. I to już mamy gotowe. Potem rozsuwamy podpory pod koła. Możemy do końca, jak mamy duże rowery, ale jak mamy mniejsze, to rozsuwamy tylko do momentu, który nam odpowiada, który odpowiada jakby rozstawowi naszego roweru. Rozsuwamy. Jak słyszymy takie kliknięcie, to jest już ta ostatnia właśnie pozycja. O, kliknięcie i zakręcamy. Teraz rozsuwamy drugie stanowisko, kliknięcie i drugie kliknięcie. I zakręcamy motylki odpowiednio mocno, ale oczywiście nie za mocno. Tutaj wchodzą dwa duże rowery o rozstawie osi 135, a nawet do 140 cm. Szerokie opony, mamy długie paski, mamy bumper gumowy, który nam chroni felgę rowerową. Tak samo tutaj. I na koniec otwieramy lampy LEDowe i blokujemy je tutaj za pomocą tych blokadek. O. I w ten sposób mamy bagażnik już gotowy do pracy. Stawiamy rowery. Rowery są przymocowywane za pomocą tych wsporników paskowych. Są one stosowane we wszystkich bagażnikach Spinder. Potrafią złapać ramę rowerową, nawet grubą, z baterią w rowerach elektrycznych o obwodzie 30 cm maksymalnie. Jest to bardzo dużo. Nawet zawsze jest dobrze złapać za tą ramę z baterią, bo wtedy jest to takie stabilne i to się fajnie trzyma. Tu mamy krótki wspornik, tu mamy drugi do drugiego rowera. Więc pierwszy i drugi rower trzymają się tutaj tych wsporników. Również mamy tutaj mocowanie za koła.
Potem na sam koniec jeszcze mamy zawsze w opakowaniu taki pas asekuracyjny. Jak już stoją te wszystkie rowery, zawijamy ten pas wokół tej rury i tutaj wkoło tych rowerów i mocno ściągamy i wtedy możemy jechać. Ten pasek jest naprawdę bardzo ważny, odpowiada za znaczne zwiększenie bezpieczeństwa, kiedy wpadniecie w jakąś dziurę, kolejnę, ze zbyt dużą szybkością wjedziecie na próg zwalniający, to ten pasek wtedy zaczyna nam robić robotę. Jak się nic nie dzieje, spoko, nie trzeba go używać, ale nigdy nie wiadomo, dlatego zalecam jego stosowanie. Jeszcze zawsze dostajecie dwa małe paseczki, którymi możecie sobie przymocować przednie koło tam, gdzie jest kolumna kierownicza. Dzięki temu blokujecie koło, jak jedziecie z dużą prędkością na autostradzie, koło przednie, to właśnie gdzie jest kolumna kierownicza, wiadomo, że to jest ruchome. Jak jest w dwóch punktach złapane paskiem, to jest zablokowane. I te paski też są. Producent to wszystko zapewnia. Dobra, mamy teraz taki bagażniczek już rozłożony. Mówiliśmy wcześniej o funkcji uchyłu. Pokażę teraz, jak to działa. Tu mamy nóżkę, naciskamy nogą i tak to się otwiera. Możemy tutaj zobaczyć, bardzo duży jest ten uchył. Spokojnie tutaj w większości samochodów da się klapę otworzyć i spokojnie mieć dostęp do naszego bagażu, który wozimy w środku samochodu. A później, jak już dojedziemy na miejsce, to sam bagażnik po złożeniu go w taką właśnie niewielkich rozmiarów kostkę warto schować do środka samochodu, żeby nam nikt tego nie ukradł, żeby to nie mokło, żeby to nikogo nie kusiło. Po prostu chowamy bagażnik do środka samochodu, a też montaż na kuli jest bardzo szybki, dzięki temu tutaj, że jest ta dźwignia do szybkiego montażu na kuli z funkcją regulacji luzu, czyli jak mamy nowy bagażnik, to za pomocą śruby regulacyjnej, która się znajduje tu, pod tym kapselkiem, za pierwszym razem tylko to robimy. Dostosowujemy luz, żeby dźwignia zamykała się mocno z wyczuwalnym oporem. Zabezpieczamy ją kluczykiem, żeby się nic nie otworzyło w czasie jazdy i można spokojnie wtedy bezpiecznie przewozić nasze rowery w miejsce tam, gdzie chcemy. Więc podsumowując, nowy model Spinder LX2, L jak lekki. Jego podstawowe parametry, jeszcze tak przeglądając tutaj tę etykietkę, maksymalny rozstaw osi roweru 140 cm, maksymalna szerokość opon 80 mm, czyli te 3,25 cala.
Odstęp między stanowiskami 23 cm, czyli odstęp między rowerami mamy 23 cm. Typ uchwytu ramy, czyli jak łapiemy ramę roweru. Straps, czyli za pomocą pasków, nie za pomocą tych starego typu takich szczęk, które ściskają nam rower. W sytuacji, kiedy rower jest karbonowy, no paski są znacznie, znacznie bezpieczniejsze, bo nie ściskacie karbonu, tylko opasacie ramę i jeszcze ta guma powoduje, że ta rama karbonowa jest po prostu bezpieczna. I jeszcze tak mamy na dwa rowery. Maksymalna ładowność tego bagażnika to 60 kg. Sam waży, tu mamy circa 15 kg. Z tego co wiem, to będzie do 16, ale to też cały czas jest bardzo mało. Tiltable, czyli jest uchylny. No i foldable, czyli składa się do małych rozmiarów, do takiej wielkości małej kostki. I to jest bardzo poręczne. I to na tyle. Polecam ten bagażnik. Bardzo fajny, lekki i wszechstronny. Możecie wozić nawet dwa rowery elektryczne. Cześć!
Hurtownia MartEC Automotive. Haki holownicze, bagażniki na rowery, akcesoria. Zapraszamy.